Oj, ja jestem ciekawa, ile za talerzyk dali. No restauracja taka niczego sobie, to pewnie dużo. Pieniądze z ZUS-u dostali, to i stypę porządną zrobili. A mamusia jak odejdzie, to będzie chciała stypę? A co to za głupie pytanie? Jak to pochówek bez stypy? Co ludzie by powiedzieli? Zmarłego trzeba godnie pożegnać. Przyjdą, nażrą się za darmo, pójdą i tyle z tej stypy. BOGDAN! No co, no taka prawda. BOGDAN! Ale ten serniczek taki pyszny, taki puszysty, nie za słodki, no jakbym ja go upiekła. Ja to bym tamtego nie jadła, nie wiadomo, ile to imprez tu przeleżało. To co, to może po maluszku tak za pamięć ciotki Stachy? BOGDAN, daj spokój. Że ty wstydu nie masz na stypie wódkę proponować. O, wujek Zdzichu chętny, to wujek poda tego kieliszka. No wujek, no to chlupniem, bo uśniem. A ja ci, Tereniu, mówiłam, ja ci mówiłam, wyjdź za mąż za tego Piotrusia od Kowalskich, porządny chłop, a nie to co ten. Co tam mamusia miauczy pod tym nosem? Może mamusia też chce się napić? Nie? No to chlup w ten głupi dziób. Bój się Boga! O, kuzynka Ania, co tam u was słychać? Aniu, dziecko, ja tak patrzę na ciebie, ty się nic nie zmieniłaś. Ania, musicie nas w końcu odwiedzić. No pewno, przyjedźcie do Teresy i Bogdana, to zobaczycie, jak się urządzili, jak mieszkają. No, my tylko spotykamy się albo na ślubach, albo na pogrzebach. Przyjedziecie z Grzesiem, to przynajmniej jakąś flaszkę se opędzlujemy.